Podaj tacie piłkę. Podaj tacie. Proszę cię, podaj tacie piłkę.
Hop do taty piłeczkę.
Podaj tacie piłkę.
Hop. Hop piłkę.
Podaj tacie piłkę, Teo. Rzuć tacie piłkę. Rzuć tacie piłkę. Hurra! Dziękuję! Dziękuję! Super! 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 <laughs> Jeszcze raz. Podaj tacie piłkę. Podaj. Podaj tacie piłkę. Jest! Dziękuję! Dziękuję! Super! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Podaj tacie piłkę. Podaj tacie piłkę. Podaj. Jest! Dziękuję! Super! Jeszcze raz. Podaj tacie piłkę. Brawo, brawo, jeszcze raz. Oj, piłka tutaj jest. Za, poleciała za ciebie. Tu jest piłka. O, masz. Podaj jeszcze raz tacie piłkę, podaj. Jest! Super! Dziękuję, super! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Podaj tacie piłkę. Jest! Super! Dziękuję, brawo! Brawo! Jeszcze raz podaj tacie piłkę. Podaj tacie piłkę. Jest! Brawo! Brawo! Super! Jeszcze raz, podaj. Podaj tacie piłkę. Jest! Super! Brawo! Brawo! Spróbuj jeszcze raz podać tacie. Tu masz, jeszcze raz. Złap piłkę i teraz podaj. Podaj tacie piłkę, podaj. Podaj. Gramy razem. Jest! Super! Brawo! Brawo! Brawo, brawo! Jeszcze raz. Tata biegnie, biegnie i chce złapać piłkę. Jest! Złapał tata piłkę. Teo mu podał. Teo mu wspaniale podał. Podaj, Teo, podaj. Podaj, Teo. Jest! Tata złapał.
A teraz złap piłkę.
Brawo. Teo, Teo, tata rzuci piłkę, a Teo złap, złap piłkę. Złap piłkę. Złap, złap piłkę. Brawo! Brawo!